Witajcie na wyjątkowym wydarzeniu w naszej historii. Na premierze nowego produktu w kolekcji kart Grabowskiego, nad którym pracowaliśmy przez ostatnie kilka lat.
Plan premiery jest taki. Zaprezentujemy nowe karty, posłuchacie, co o kartach mówią nauczyciele oraz dzieci, a także poznacie przykładową grę.
Mamy też dla Was niespodziankę, więc koniecznie zostańcie z nami do samego końca. I teraz jeszcze ważna uwaga. Nowe karty będą dostępne w sprzedaży na naszej stronie kartygrabowskiego.pl tuż po zakończeniu naszego filmu premierowego.
Jednak zanim przejdziemy dalej, przedstawimy się. Ja nazywam się Justyna Grabowska-Dybek.
A ja Mateusz Grabowski. Razem prowadzimy firmę Karty Grabowskiego. Karty stworzył nasz tata Andrzej Grabowski, który był trenerem lekkiej atletyki i nauczycielem matematyki.
Karty istnieją już od ponad 25 lat. Dzięki nim dzieci poznają matematykę w formie zabawy. Do tej pory powstały trzy rodzaje kart: tabliczka mnożenia, dodawanie i odejmowanie oraz gry logiczne. Karty zebrały tysiące pozytywnych opinii wśród rodziców, nauczycieli i przede wszystkim dzieci.
Dzisiaj mamy wielką przyjemność przedstawić Wam czwarty rodzaj kart Grabowskiego. Tak, dobrze widzieliście, to karty Grabowskiego Ułamki. Praca nad nimi trwała kilka lat. Za nami tysiące godzin grania w karty, wygrywania, przegrywania i testowania. Bardzo ważnym punktem w procesie rozwijania kart były rozgrywki z dziećmi. To dzięki nim jesteśmy pewni, że karty działają.
Pomysł na stworzenie kart do nauki ułamków pojawił się w głowie Andrzeja Grabowskiego, czyli naszego taty, już w 2010 roku. Niestety tata nie zdążył zrealizować tego pomysłu. Nie mogliśmy jednak przejść obok niego obojętnie. Bo wiemy, ile trudności mają dzieci z nauką ułamków i wiemy, że dobre ich zrozumienie buduje mocne fundamenty pod dalsze zgłębianie wiedzy matematycznej, co potwierdzają liczne badania. Finalnie projekt talii oraz gry zostały opracowane przeze mnie. Teraz pokażę Wam, jak wygląda talia, opowiem też, dla kogo są karty ułamki oraz jakie umiejętności ćwiczymy podczas zabawy z kartami.
Karty z ułamkami występują w 6 kolorach: czerwonym, niebieskim, czarnym, zielonym, pomarańczowym oraz fioletowym. W talii mamy też jokery, karty z symbolami matematycznymi oraz, słuchajcie, 4 karty pomocnicze, które są dwustronne. Oprócz tego w pudełku znajdziecie również zestawienie. Tutaj zobaczycie, jakie dokładnie ułamki występują w talii. To teraz pokażę Wam, jak wygląda karta z ułamkiem. Na środku tej karty znajduje się koło podzielone na 6 równych części. Dwie z tych części zamalowane są kolorem czerwonym. Dlaczego? Bo jest to karta z ułamkiem 2/6. Spójrzmy, jak karta 2/6 wygląda w innych kolorach. Koła zamalowane są inaczej. Dlaczego? Po to, żeby dzieci właśnie zaskakiwać i nie przyzwyczajać do jednego schematu. Na kartach znajdują się również paski. Paski przydadzą się na przykład wtedy, gdy chcemy upewnić się, który ułamek jest większy. Jak widzicie, karty są proste i intuicyjne i dzieci w ułamek sekundy łapią, o co chodzi. Spójrzmy na kolejną kartę. Tym razem fioletową. Na kartach fioletowych mamy ułamki większe od 1. Wystarczy taką kartę, na przykład 1 i 1 druga, obrócić o 180 stopni i wtedy widzimy 3 drugie, bo 3 drugie to 1 i 1 druga. Obie formy zapisu, czy to w postaci liczby mieszanej, czy właśnie ułamka niewłaściwego, są poprawne, ale przydatne w różnych sytuacjach matematycznych. W naszej talii kart nie mogło zabraknąć jokerów i mamy ich aż 12. 4 jokery z postaciami Andrzeja Grabowskiego, czyli mojego taty, bo chcieliśmy, aby tata grał razem z Wami, i 8 jokerów z postaciami dzieci, bo to dzięki dzieciom zostały karty stworzone i to dzieci inspirują nas do wymyślania nowych pomysłów. Kolejny element naszej talii to karty z symbolami matematycznymi. Będziemy je wykorzystywać przy niektórych grach. W talii mamy też 4 karty pomocnicze, 4, aby każdy mógł z nich korzystać, swobodnie korzystać w trakcie gry. Z jednej strony tej karty mamy ułamki 1 druga, 1 trzecia, 1 czwarta i tak dalej, zaprezentowane w postaci odpowiednio podzielonych i zamalowanych kół, a gdy kartę obrócimy na drugą stronę, to widzimy zupełnie inną reprezentację ułamków za pomocą pasków też odpowiednio podzielonych i pokolorowanych. Teraz wiecie, jak wyglądają karty, co znajdziecie w środku, ale jak grać kartami. Opisy gier znajdziecie w książkach. W wariancie podstawowym macie 9 gier, a w wariancie rozszerzonym 41. Kolejne pytanie, które pewnie sobie zadajecie, dla kogo są te karty? Słuchajcie, karty są zarówno dla dzieci, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z ułamkami, jak i dla dzieci starszych, ponieważ gry są przeróżne, mają różny poziom trudności i ćwiczą szereg umiejętności, od tych najprostszych jak odczytywanie ułamka, po trudniejsze jak wykonywanie działań. Karty zamieniają naukę ułamków w pełną przygód odkrywczą zabawę.
Wiecie już, jak wygląda talia kart, a teraz oddamy głos praktykom Małgosi, Ani i Kamili, nauczycielkom, które testowały karty ułamki razem ze swoimi uczniami.
Jak zobaczyłam karty Grabowskiego Ułamki, moja reakcja była taka, że ucieszyłam się, że będę miała pomoc, która w końcu pomoże mi pokazać, co to jest ułamek i przede wszystkim go zinterpretować graficznie.
A dzieci były oczywiście zachwycone, <laughs> ponieważ uwielbiają bawić się kartami i po krótkim wprowadzeniu za pomocą zwykłego koła płaskiego, które użyliśmy jako pizzy, doskonale zrozumiały, na czym polega pojęcie ułamka i radziły sobie doskonale z rysunkami dodatkowymi w formie koła, które pojawiły się na kartach.
Karty Grabowskiego Ułamki pomagają mi w tym, żeby przejść do tematów trudniejszych z matematyki. Nie ukrywajmy, ułamki się pojawiają w wielu dziedzinach, takich jak obliczenia procentowe, wyrażenia algebraiczne czy trudniejsze zadania, które mamy na matematyce. Wszędzie się z nimi spotykamy, z dzieleniem, dodawaniem, odejmowaniem, mnożeniem, więc idealne jest to, żeby przez zabawę wprowadzić ułamki i potem mogę to wykorzystać w zagadnieniach dużo trudniejszych w innych działach.
Lekcje dotyczące ułamków często kojarzą się z nudnymi przykładami rachunkowymi wykonywanymi na tablicy. Zamiana tablicy na gry kartami sprawia, że uczniowie zapominają o nudnych rachunkach i dają się ponieść dobrej zabawie.
W karty ułamki grałam z dziećmi na zajęciach rozwijających, gdzie pracują w grupach czteroosobowych albo w parach. I były to dzieci z klas trzecich i czwartych.
Wiele gier posiada wariant łatwiejszy i trudniejszy, dzięki czemu można stopniowo podnosić poprzeczkę. Świetne jest to, że można dostosowywać każdą grę do wieku, możliwości oraz umiejętności uczniów.
Jak wprowadziłam karty Grabowskiego Ułamki do klasy czwartej, czyli na sam początek tej edukacji z ułamkami związanej, to okazało się, że uczniowie bardzo szybko łapią pojęcie graficzne ułamka i byli w stanie dużo szybciej obliczyć pewne zadania, bo już nie musieli robić pełnych obliczeń na kartce, tylko byli w stanie na przykład szacować po tym, że wizualnie już pamiętali, jak wygląda dany ułamek, jak wygląda jego zapis graficzny.
Karty Grabowskiego Ułamki pomagają dzieciom słabszym w ukształtowaniu pojęcia ułamka przez to, że mają fantastyczną szatę graficzną. I pokazany jest ułamek zarówno w kole, jak i na pasku i można to świetnie wykorzystać, a jeszcze wykorzystując wcześniej koło, czy kwadrat, czy jakąkolwiek element, czy nawet można przynieść chleb, czy pizzę <laughs> i wtedy dzieci doskonale wiedzą, ile części danej całości zjadły, bądź wykorzystały do jakiegoś zadania i wtedy jest im o wiele łatwiej zrozumieć, czym jest ułamek. I nie zawsze od początku trzeba mówić, że to jest mianownik, gdzie jest licznik, tylko po prostu ile części z danej całości ja wykorzystuję, zjadam, przekładam, po prostu coś z tym robię i wtedy jest o wiele łatwiej zrozumieć, czym jest ułamek.
Karty pozwalają zaprzyjaźnić się z ułamkami. Każdy ułamek na karcie przedstawiony jest w formie graficznej, koła podzielonego na odpowiednią ilość części, dzięki czemu łatwiej uczniom dostrzec, jakiej części brakuje do całości, łatwiej zrozumieć istotę ułamków.
Paski są bardzo fajne, ponieważ można bardzo łatwo porównać te karty, przykładając paski do pasków tak naprawdę i wtedy widzimy, która karta jest o większej wartości.
Najlepszym dowodem na to, że gry kartami motywują do uczenia się, jest to, że zachwycają się nimi uczniowie, którzy generalnie mają problemy z nauką matematyki.
A rozgrywki kartami zachęcają ich do wysiłku.
Karty Grabowskiego Ułamki wykorzystuję na zajęciach indywidualnych i wtedy na przykład uczeń może ze mną grać, czyli rywalizować ze mną, bądź sam ze sobą na przykład w grach takich jak pasjanse. I jest to też fajne, bo wtedy mam ucznia jakby bezpośrednio przy sobie, mogę mu pokazać coś dokładniej, wspomóc i zainspirować do dalszych działań. Gry też idealnie w klasie mi się sprawdzają w parach, ponieważ wtedy jest rywalizacja, gdzie uczniowie mogą ze sobą rywalizować i mogą też się wzajemnie wspierać. I karty Grabowskiego też wykorzystuję w czwórkach, bo wtedy mogę pokazać już pełnię zastosowań gier w grupie.
Karty Grabowskiego to nie tylko rywalizacja podczas gry i zdobywanie punktów czy chęć zwyciężenia. To przede wszystkim nauka współdziałania, nauka strategii, dostosowania się do tej strategii, ale także, co często robią moi uczniowie, jak gdyby modyfikowanie strategii, co pozwala na to, że oni sami tworzą gry, bądź ułatwiają sobie jej przeprowadzenie, ale czasami też utrudniają, żeby było o wiele ciekawiej i żeby lepiej się bawić.
Od wielu lat już uczę matematyki i uważam, że pojęcie ułamka jest abstrakcją dla ucznia, więc nie ukrywam, że jak pojawił się na rynku produkt karty Grabowskiego Ułamki, ułatwił mi dużo pracę z tym, żeby zamienić właśnie abstrakcję tak naprawdę w konkret. Więc uważam, że karty Grabowskiego Ułamki to idealna rzecz, którą można polecić na naukę matematyki i jest to strzał w dziesiątkę.
Gry zostały przetestowane nie tylko w szkole. W całym procesie uczestniczył aktywnie również mój syn Leszek. To właśnie z nim testowałam pierwsze wersje gier, które wymyślałam. To on dawał mi pierwsze uwagi, sugestie i inspirował do dalszej pracy. Jego entuzjazm w trakcie gier i postęp, który obserwowałam, utwierdzał mnie w tym, że karty są skuteczne. Podczas gier z kartami Leszek nauczył się, czym jest ułamek, jak porównywać ułamki, jak wykonywać na nich działania, a wszystko w trakcie fajnej zabawy. Gra w karty jest niezwykle skuteczna właśnie dlatego, że dzieci uczą się ułamków przez zabawę. Poza tym jest to świetny sposób na integrację dzieci oraz fajne spędzanie wspólnego czasu w gronie rodzinnym.
Teraz pokażemy Wam film z grą Gąsienica, którą znajdziecie w wariancie podstawowym.
Cześć!
Cześć! Tutaj Leszek
I Justyna. Dzisiaj zagramy z kartami Grabowskiego.
w gąsienicę. Ułamki. Do gry wykorzystamy karty z ułamkami, bez kart fioletowych, ale z jokerami. Teraz potasujemy karty. Rozdajemy graczom po 5 kart. Na stół wykładamy jedną kartę odkrytą.
Będziemy kolejno wykładać po jednej karcie na stół, tworząc w ten sposób karcianą gąsienicę.
Gdy uda Ci się dołożyć kartę o tej samej wartości jak jedna z kart tworzących gąsienicę, zabierasz te dwie karty i wszystkie pomiędzy nimi.
Potem ruch należy do kolejnego gracza. Jeśli będziesz spostrzegawczy, możesz zdobyć nawet całą gąsienicę, tak jak w tym przypadku.
Mamo, zaczynaj!
Dobra.
O, i teraz wyłożyłam kartę o tej samej wartości, czyli kartę 1 i zdobywam wszystkie karty. Odkładam na bok, to są moje punkty. I teraz wykładam jedną kartę na stół. Teraz Leszek, twoja kolej.
Okej. To może to.
Dobra. O, sprytnie. O, nie jest takie łatwe. Dobra. I 2/4. O, udało mi się. 5 dziesiątych i 2/4. Te same wartości. Zdobywam karty. I teraz Leszek. No dobra, to co teraz, Leszek? Nie mamy już kart w dłoniach. Co teraz, Leszku, robimy?
Dobieramy znowu po 5 kart.
Tak jest. Czyli znowu moja kolej. Może tak? Tak. Tak. O, i znowu zdobyłam gąsienicę.
To jest Joker z Andrzejem Grabowskim. Ma on supermoc, może zastąpić każdą kartę. Teraz jest on 1/4. I kolejny Joker. Ten Joker może zastąpić tylko karty o mianowniku 6. Dlatego zabieram.
Może tak. Nie pokazuj mi karty.
Mi też nie pokazuj.
<laughs> Dobra. Może
No to ja podziękuję za to wszystko. Zabieram to wszystko.
zgarniasz wszystko. Dobra. Grę kończymy i liczymy punkty.
I teraz podliczamy nasze zgarnięte punkty.
Ile Leszek ma?
35.
Ja też mam 35. Szok. Tak, remis.
Tak.
Lubiona. <laughs>
Pokazaliśmy Wam jedną grę z kartami Grabowskiego Ułamki z wariantu podstawowego, a jest ich 9.
Tak, w wariancie podstawowym macie 9 gier. Do wyboru jest również wariant rozszerzony, w którym znajdziecie 41 gier. Oba warianty znajdziecie na naszej stronie kartygrabowskiego.pl.
Mamo, gramy dalej?
No, gramy, gramy, jasne. No to my się już żegnamy. Cześć!
Cześć!
Już za chwilę powiemy o niespodziance, którą dla Was przygotowaliśmy. Jednak zanim to zrobimy, posłuchajcie jeszcze, co o kartach ułamki mówią dzieci.
Pierwsze odczucia, gdy zobaczyłam karty, były w zasadzie mega dobre, ponieważ te karty są bardzo kolorowe, takie zrozumiałe i samo opakowanie już pokazuje, że naprawdę będą fajne.
Kiedy pierwszy raz zobaczyłem karty Grabowskiego, to stwierdziłem, że jest to coś nietypowego. Kiedy jestem przyzwyczajony do pisania długich linijek w zeszycie, taka postać nauki jest nietypowa.
W grze w karty ułamki najbardziej mi się podoba ta nutka ekscytacji, ta rywalizacja pomiędzy uczestnikami, ale też dobra zabawa i takie niepoddawanie się, bo nie wszyscy wszystko umieją i potrafią, ale w kartach nie czujemy tego w ogóle, bo to jest zabawa czysta i chyba tak jest najlepiej uczyć się moim zdaniem.
Ułamki moim zdaniem są jednym z najważniejszych etapów edukacji, ze względu na to, że później przewijają się w wyrażeniach algebraicznych, w wielu swego rodzaju zadaniach egzaminacyjnych i ogólnie są też dosyć ciężkim zagadnieniem jak na szkołę.
Tak, zdecydowanie jest to istotne, żeby ogarniać ułamki ogólnie, ponieważ zawsze są przydatne i podczas dzielenia, podczas mnożenia, podczas wszystkich późniejszych tematów.
Wolę się uczyć ułamków poprzez grając w karty Grabowskiego, ponieważ w kartach jest pokazanie graficzne i jakoś łatwiej to wygląda. Uczę się nie wiedząc o tym, bo gra i ta rywalizacja i przede wszystkim współpraca pomiędzy graczami jest bardzo fajna i nie czuję się zestresowana, że muszę to umieć, że jak wszyscy mówią odpowiedzi i ja nie wiem.
Na kartach Grabowskiego są takie jakby pizze, z których można się uczyć, na przykład ile dodać lub ile odjąć.
No, na kartach są takie paski u góry, no i też kółka, które pomagają jakby odczytywać ułamki z taką łatwością.
Na początku, gdy grałem w karty ułamki, porównywałem sobie paski i kółka, żeby zobaczyć, który jest większy, który mniejszy. Potem już to wiedziałem. Jak mam karty w wachlarzu, już nie muszę tego sprawdzać.
Karty Grabowskiego Ułamki pomogły mi w zrozumieniu działań na ułamkach zwykłych i również dzięki nim mogę się bawić przez naukę. Nie jest to czas spędzony nad książkami, tylko jest to czas spędzony ciekawie.
Na kartach można się nauczyć mnożenia, dodawania, odejmowania, no i dzielenia, jakby wszystkiego.
Wprowadzenie kart ułamki na lekcji może pomóc najbardziej tym dzieciom, które właśnie matematyki aż tak nie rozumieją i to uczenie się bez zabawy, no to im nie pomoże. Więc dzięki tej zabawie nadgonią swoich rówieśników, którzy sobie lepiej radzą.
Fajnie jest grać z kolegami i koleżankami w karty. Buduje to trochę rywalizacji, ale też lepiej się integrujemy ze sobą i tworzymy lepszy zespół.
Jak gram w karty ułamki, pojawia się dreszczyk emocji, ponieważ nie wiesz, czy twój kolega zdobędzie punkty, czy ty.
To najfajniejszą rzeczą w graniu w karty ułamki jest to, że jest też trochę rywalizacji, ale też dużo współpracy, a nawet jeśli gram w takie przyjemne gry, to uczę się nadal matematyki i jest to, zapominam o tym, że się uczę i jest to bardzo fajne.
Bo w kartach mogę sama nadążać nad sobą, bo jak czuję presję i piszę, to nie rozumiem, a w kartach nie czuję tej presji i czuję się tak wolno. O.
Z okazji premiery kart Grabowskiego Ułamki przygotowaliśmy dla Was promocję aż minus 30%, ale nie tylko na ułamki, ale na wszystkie karty Grabowskiego. Promocja będzie aktywna tuż po zakończeniu premiery. Wejdźcie na naszą stronę kartygrabowskiego.pl i świętujcie razem z nami ten wyjątkowy moment w naszej historii. Jeszcze nigdy do tej pory nie mieliśmy aż 30% rabatu. Jest to jedyna taka okazja do kupienia naszych kart z wyjątkową zniżką. Warto więc przekazać tę informację znajomym, rodzicom w klasie i nauczycielom. Promocja trwa tylko do 20 listopada.
Życzymy Wam udanej zabawy z kartami Grabowskiego. Wejdźcie na naszą stronę kartygrabowskiego.pl i skorzystajcie z wyjątkowej promocji minus 30% na zakup dowolnego rodzaju kart.
Premiera kart Ułamki to dla nas ogromne wydarzenie i trzeba je świętować z odpowiednim rabatem. Bardzo Wam dziękujemy, że byliście razem z nami na tej wyjątkowej dla nas premierze. Do zobaczenia.